Hejka! Ech, powoli kończą mi się pomysły na wstępy do filmików, więc może pomińmy ten element i przejdźmy do bestiariusza. A dziś przedstawię wam naturalnych wrogów Taurenów, czyli barbarzyńską rasę centaurów. Co do ich wyglądu, to są dość podobne do tych z innych uniwersów. Posiadają pół ciała podobnego do ludzkiego i pół ciała podobnego do końskiego. Stąd kiedy orkowie pierwszy raz mieli styczność z tą rasą, nazwali centaury konioludźmi. Centaury można znaleźć w centralnym Kalimdorze, gdzie zakładają swoje osady. Oczywiście wraz z przybyciem hordy na te tereny ich liczebność drastycznie się zmniejszyła, jednak do dziś można je tam spotkać. Jak wcześniej wspomniałem, centaury mają dość wojowniczą naturę, przez co wdają się w częste konflikty z innymi mieszkańcami Kalimdoru. Jednak niektórzy z nich potrafią obrać drogę szamanizmu czy druidyzmu. Są oni oddani swojej matce, jednak każdemu plemieniu przewodzi jeden, przeważnie najsilniejszy centaur zwany Khanem. Przytoczę wam teraz legendę o powstaniu centaurów i ich wspomnianej wcześniej matce. Kiedy Azeroth było jeszcze spaczone przez Void, a pradawni bogowie zniewolili żywioły, tytani podjęli decyzję o oczyszczeniu tego świata. Jednak nie mogli pozwolić sobie na walkę z żywiołakami, bo ich zniszczenie mogłoby zakłócić balans, a nawet zniszczyć wszelkie życie na planecie. Postanowili więc stworzyć dla każdego z żywiołów swego rodzaju więzienie. Jedna z córek Terezany o imieniu Teradras nie chciała dać się złapać. Będąc księżniczką żywiołów ziemi, postanowiła ukryć się pod jej powierzchnią, gdzie zapadła w głęboki sen. Tysiące lat później inna żyjąca rasa na Azeroth wyruszyła w poszukiwaniu Matki Ziemi. Byli to oczywiście Taureni, którzy natknęli się na kryjówkę Teradras. Widząc w niej swoją bogini taureńscy szamani zbudzili księżniczkę ze snu, który trwał na tyle długo, że kiedy się przebudziła, wyssała życie z okolicy, zamieniając wszystko wokół w pustkowie. Anomalia ta była tak silna, że Cenarius nie mógł nie zwrócić na nią uwagi. Jednak zamiast samemu się tym zająć, posłał tam swojego pierworodnego syna, Zeatara. Zeatar jednak zamiast zniszczyć księżniczkę posiadającą w sobie jeszcze pokłady Voidu, zakochał się w niej. A ona odwzajemniła jego uczucie i z ich związku poczęła na świat dzieci, centaury.
Jednak moc Voidu odcisnęła się na nich, przez co w brutalny sposób zamordowały swego ojca, co księżniczka Ziemi ze strachu przed Cenariusem postanowiła zataić. Po tym wydarzeniu centaury rozpoczęły swoje podboje na Kalimdorze w imię swojej matki. Dotarły nawet do Mulgore, gdzie mieszkali wspomniani wcześniej Taureni. Przez częste najazdy na taureńskie wioski ci musieli rozpocząć koczowniczy tryb życia. Dopiero kiedy Thrall przybył na Kalimdor, raz na zawsze zakończył konflikt Taurenów z centaurami, obierając stronę uciskanych. Jak mówiłem, centaury straciły dominację nad tymi ziemiami, jednak wciąż stanowią niemałe zagrożenie dla karawan przekraczających Barrens. Strzeżcie się więc nieutartych szlaków przez pustkowia i miejcie oczy szeroko otwarte, bo nigdy nie wiadomo, kiedy szybcy i bezlitośni konioludzie nadjadą. Jak zawsze dzięki za oglądanie i propozycje w komentarzach. Jak widzicie, staram się brać je pod uwagę, jednak nie jestem w stanie zrobić wszystkiego naraz. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w grze.